Szkoła melanżu to komedia z roku dwa tysiące dziewiętnastego wyreżyserowana przez Olivię Wilde. Tak, tą samą Olivię Wilde, aktorkę znaną z licznych ról serialowych i telewizyjnych, jak na przykład doktor House. A w Szkole melanżu w głównych rolach wystąpiły Kaitlyn Dever i Beanie Feldstein. Amy i Molly to dwie najlepsze przyjaciółki, które całe liceum spędziły na ostrym zakuwaniu i ciężkiej pracy tylko po to, żeby dostać się na wymarzone studia. W przeddzień końca szkoły dowiadują się jednak, że cała masa ich rówieśników też dostała się na wymarzone studia, chociaż mieli mnóstwo czasu na to, żeby spędzać barwnie życie towarzyskie, chodzić na imprezy i generalnie dobrze się bawić. Zatem dwie przyjaciółki postanawiają w jedną noc nadrobić czteroletnie zaległości w imprezowaniu. Ten film niesamowicie mnie zachwycił i to nie tylko dlatego, że w postaciach dwóch głównych bohaterek dostrzegłam cząstkę siebie z okresu nastoletniego. To jest niesamowicie ciepła i zabawna komedia, a ja muszę się przyznać, że jestem dość wybredna pod względem komedii, bo jestem smutasem, który często narzeka, że to jest głupie i nieśmieszne. A tutaj taka niespodzianka. Co prawda wiadomo, niektóre perypetie Molly, Amy są nakreślone grubą kreską i są wprost spod znaku y, głupkowatych rzeczy, które zdarzają się typowo w komediach amerykańskich. Jednak ten film ma w sobie coś i daje radę. Przede wszystkim za sprawą wyśmienitych dwóch głównych bohaterek. Powiedzmy sobie wprost, Kaitlyn Dever i Beanie Feldstein stanowią genialny duet na ekranie. Grana przez Dever Amy jest nieco bardziej cicha i wycofana, co stanowi wspaniały wprost balans dla dominującej nieco bardziej wybuchowej Molly, granej przewspaniale przez Feldstein. Muszę się przyznać, że nie miałam pojęcia, że Beanie jest siostrą Johna Hilla, Johna H. Hilla, ale w sumie czego się spodziewałam, bo są do siebie dość podobni na pierwszy rzut oka. Widać, że w tej rodzinie panuje taki duch grania w komediach i muszę się przyznać, że chyba nawet Beanie Feldstein podoba mi się w rolach komediowych bardziej niż jej starszy brat. Chemia pomiędzy tymi dwoma bohaterkami jest wręcz namacalna i wylewa się na nas z ekranu i wspaniale wprost ogląda się ich ciągłe interakcje i odkrywa się kolejne historie z tej szalonej nocy, którą dziewczyny postanawiają spędzić w przeddzień zakończenia szkoły. I kolejne przygody pozwalają nam poznać kolejne cechy ich charakteru, zrozumieć lepiej ich motywację i bardzo dobrze i dogłębnie je poznać, mimo tego, że spędzamy z nimi tylko dwie godziny. Obie są zabawne, każda na swój sposób, chociaż to tak naprawdę Molly wiedzie tutaj prym, bo ma o wiele bardziej niewyparzoną gębę i nie boi się rzucać przekleństwami na prawo i lewo, chociaż jest przewodniczącą szkoły. Muszę jednak dodać, że to nie jest koniec zaskoczeń, bo w tym filmie jest jeszcze jedna postać, która kiedy tylko pojawia się na ekranie, momentalnie kradnie całe show i to jest Billie Lourd, córka Carrie Fisher, więc mamy tutaj wysoko postawioną poprzeczkę, bo to już jest trzecie pokolenie znanych i uwielbianych aktorów, więc Najlepsze, mam nadzieję, przed nią. W każdym razie grana przez nią Gigi jest po prostu absolutną petardą i jej pojawienie się na ekranie jest gwarancją dobrej zabawy i tego, że zaraz wydarzy się coś absolutnie szalonego i coś, czego absolutnie nie można przegapić. Ale i tak praktycznie każdy młody aktor, który pojawiał się na ekranie, był przewspaniały i ja od razu bym chciała, żeby ta osoba została moim przyjacielem, a chyba wszyscy, którzy mnie znają, są w stanie stwierdzić, że to jest dość odważne stwierdzenie z mojej strony. I choć ta plejada wszystkich tych postaci, które przewijają się tutaj nam na ekranie, tak naprawdę utożsamia takie typowe, stereotypowe zachowania nastolatków i to, czego byśmy się spodziewali typowo w komediach, to jednak scenariusz i reżyseria zostawiają nam na tyle wolnego miejsca, że możemy się spokojnie przekonać, że te postaci nie są wcale jednowymiarowe, że są o wiele ciekawsze niż myślelibyśmy na pierwszy rzut oka, co sprawia, że Szkoła melanżu jest o wiele lepszą komedią niż taka typowa amerykańska komedia, gdzie postaci z reguły są jednowymiarowe, dość płaskie, mają tylko jedno zadanie do wykonania, no i przez to niestety bardzo często komedie tracą w moim odczuciu na atrakcyjności. Także tutaj jest zupełnie inaczej, wręcz mam takie wrażenie, że każdy z tych bohaterów mógłby mieć swój osobny film i wszystkie oglądałoby się genialnie. Więc jest to naprawdę fantastyczne zaskoczenie, bo nie spodziewałam się, że wśród tak młodych i w sumie mało znanych aktorów będzie tak wysoki i wyrównany poziom. I w tym kontekście muszę powiedzieć, że tak naprawdę najsłabszym elementem tego filmu, jeśli chodzi o aktorstwo, była rola Lisy Kudrow. I to nie dlatego, że Lisa Kudrow źle zagrała, Lisa Kudrow jest złą aktorką, absolutnie nie, tylko rólka, która przypadła jej do zagrania, była po prostu, po prostu zła i nieciekawa. Mam takie wrażenie, że Lisa Kudrow od pewnego czasu ma strasznego pecha i ląduje tylko w rolach, które mają pokazać, że ona jest taką dziwną, niby wyluzowaną, ale tak naprawdę spiętą kobietą, najczęściej matką o takim śmiesznym, dziwnym, przyklejonym uśmiechu. Oczywiście może być też tak, że po prostu trafiam ostatnio na takie filmy, gdzie ona właśnie musi niestety grać tego typu role i może po prostu mam pecha i ona tak naprawdę gra niesamowite, zróżnicowane role, które dają jej się wykazać na polu aktorskim, ale no to w takim razie może polećcie mi jakiś film, w którym Lisa Kudrow zagrała coś naprawdę, naprawdę fajnie, naprawdę spektakularnie i co mogłoby mi się spodobać. Standardowo oczywiście nie byłabym sobą, gdybym w tym miejscu jeszcze trochę nie pobiadoliła na tytuł, bo Szkoła melanżu naprawdę to jest taki tytuł, który stoi trochę w opozycji do tego, o czym tak naprawdę jest ten film. Może nie do końca pod względem merytorycznym, ale chodzi mi tutaj o sam wydźwięk, bo Szkoła w melanżu w moim odczuciu brzmi trochę jak to nie jest kolejna głupia komedia dla nastolatków, Czyli film, który prawdopodobnie będzie głupi, można koło niego przejść obojętnie i ominąć go i nic tak naprawdę nie zyskamy, ani też nic nie stracimy. A tutaj jest zupełnie inaczej. Booksmart, czyli Szkoła melanżu, to jest absolutnie pozycja, którą warto zobaczyć, bo jest to film ciekawy, inteligentny, zabawny, wielowymiarowy i no nie mogę się tutaj go na, tak naprawdę nachwalić. Ja, ja wiem, że książki się nie ocenia po okładce i filmu może się nie powinno oceniać po tytule, ale no nie powiedzcie mi, że nigdy się nikomu z Was nie przydarzyło zobaczyć tytuł, stwierdzić, o, to brzmi kretyńsko i po prostu pójść dalej. Więc nie popełnijcie tego błędu w tym wypadku. I moje zdanie jest takie. Szkoła melanżu to jest absolutnie wspaniały film, więc jeśli go nie widzieliście, to rzućcie wszystko w tej chwili, co teraz robicie i idźcie obejrzeć ten film. On jest teraz dostępny na H B O i H B O Go, więc nie musicie daleko szukać. To jest wspaniała opowieść o ekspresowym dojrzewaniu, spojrzeniu na siebie z nowej perspektywy, poznawaniu siebie, przeżywaniu nowych rzeczy w ilości takiej, że praktycznie nikt nie byłby w stanie przeżyć tyle nowych rzeczy naraz. Dlatego ten film ode mnie dostaje osiem na dziesięć i no jeszcze raz to powtórzę, koniecznie obejrzyjcie ten film. Może części z Was po tym filmie przypomną się lata młodości, może niektórzy z Was zmienią trochę perspektywę na właśnie lata swojej młodości, może ktoś z Was dojdzie do wniosku, że ludzie z tamtych lat w jego najbliższym otoczeniu może nie byli do końca tacy, jak mu się wydawało i perspektywa może tak naprawdę zrobi swoje. Nie wiem. Na pewno jednak przede wszystkim Szkoła melanżu to są gwarantowane dwie godziny wspaniałej zabawy, mnóstwo śmiechu i możliwość oderwania się od szarej codzienności i trudów otaczającego nas świata. Jeśli miałabym ten film tak na koniec do czegoś porównać, to myślę, że to jest taki duchowy brat, tudzież siostra Lady Bird, tylko w takiej bardziej mainstreamowej i komediowej odsłonie. I tutaj od razu powiem, jeśli nie widzieliście Lady Bird, to to jest też koniecznie film, który powinniście nadrobić, bo absolutnie też warto. I też jest w nim Beanie Feldstein. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach wszelkiej maści i gatunku, polecam zasubskrybowanie mojego kanału, żebyście mogli być na bieżąco, zostawianie lajków, zostawianie komentarzy, odwiedzenie moich social mediów. No i co? Do zobaczenia następnym razem.